No to ruszamy. To jest aplikacja, która w mojej ocenie rozwiązuje absolutnie jeden z kluczowych problemów udostępniania swojego ekranu. <laughs> Ciekawe, że jest coś takiego jak ekran. To jest aplikacja, która w mojej ocenie rozwiązuje jeden z naprawdę doskwierających problemów podczas prezentacji online i udostępniania swojego ekranu. Cześć, witam Cię serdecznie w programie WiseTools, w którym prezentuję narzędzia usprawniające pracę. Pracujesz bardzo dużo na komputerze, prowadzisz dużo spotkań online, zresztą ja osobiście bardzo dużo prowadzę spotkań online, na których udostępniam ekran. Wielu moich klientów również w ten sposób działa. Udostępniamy ekran na Zoomie, ale udostępniamy też konkretną aplikację, udostępniamy konkretną zakładkę w przeglądarce, ale również udostępniamy cały ekran. Jest tam pewne zagrożenie, to znaczy mogą się pojawić dane, które nie powinny się pokazać szerszemu gronu odbiorców. Mogą się tam pojawić dane, których dokładnie ten klient albo ta osoba, która jest po drugiej stronie, nie powinna widzieć, nie powinniśmy tego pokazywać. I na to wszystko pojawia się właśnie ta aplikacja. Przyznam, że bardzo długo szukałem właśnie takiego narzędzia, które pomoże po prostu rozmazać konkretną zawartość mojego ekranu, który udostępniam. Ja sobie wybieram, co rozmazuję, w jaki sposób rozmazuję i kiedy. Więc jeżeli pracujesz bardzo dużo na prezentacjach, udostępnianiu ekranu, szkoleniach, spotkaniach, pokazujesz coś, czy to online, czy offline, przez rzutnik na ścianie i tam osoby widzą Twój ekran, to zapraszam Cię do części merytorycznej, bo tam przejdziemy przez Blur Web App i sprawdzimy, jak sobie radzi z tym rozmazywaniem zawartości ekranu. Do zobaczenia. No i witam Cię w części merytorycznej. Jak to będzie wyglądało? Najpierw wejdziemy na stronę internetową aplikacji, tam powiem Ci, co to jest i ile kosztuje. Następnie uruchomimy aplikację i sprawdzimy, jak sobie radzi w różnych sytuacjach, a potem oczywiście zrobimy krótkie podsumowanie. Więc teraz nie przedłużam, uruchamiam ekran mojego komputera i działamy. Już teraz na ekranie widzicie stronę Blur Web App, blurweb.app. To jest strona internetowa tej aplikacji Blur Anything on Web. To jest bardzo proste narzędzie. To nie jest narzędzie webowe, to nie jest aplikacja na Twój komputer, to jest dodatek do przeglądarki.
Bardzo ważne tutaj jest to, że ten dodatek jest do każdej przeglądarki, czyli nie będziesz musiał czy musiała nic zmieniać. Można to po prostu pobrać do każdej przeglądarki. Jeżeli chodzi o pricing, od 19 do 97 dolarów. Ja mam wersję personal i tutaj są dwie ważne kwestie, które chciałbym, żebyśmy się na chwilę zatrzymali. Po pierwsze jest to one time payment, czyli raz płacisz, nic więcej nie ma, żadnych rat, abonamentów, więc po prostu jest jednorazowa opłata i jesteś właścicielem tej aplikacji. Druga sprawa, dostajesz maila z kodem aktywacyjnym. Aplikacja potrafi się wylogowywać, a za każdym razem jest potrzebny ten kod aktywacyjny, więc tego maila zachowaj sobie w takim miejscu, żeby łatwo do niego wrócić, bo będzie potem albo szukanie, albo próba odzyskiwania, co uważam, że może być po prostu trudne. Przechodzimy teraz do aplikacji, pokażę Ci, jak działa. Zobaczymy to sobie najpierw na stronie internetowej, potem na systemie CRM, potem na LinkedInie. Przygotujemy sobie te strony do tego, żeby je udostępnić. Uruchamiamy aplikację BlurWeb, to jest dodatek do Chrome. Ja mam akurat Chrome, to jest dodatek do Chrome, klikam i się uruchamia. I teraz jakie ja mam możliwości? Po pierwsze mogę sobie rozmazać tutaj wskazany tekst, wskazany obiekt na stronie. Dodatkowo mogę zrobić hide title. To jest w ogóle bardzo przydatna opcja. Wyobraź sobie, że udostępniasz konkretną zakładkę swojej przeglądarki i masz otwarte kilka innych zakładek. I wejdziesz na każdą z nich i zrobisz szybko hide title i wtedy nie będzie widać, co ty masz tam otwarte. Druga sprawa to właśnie klikanie, żeby rozmazać ten konkretny tekst. Trzecia bardzo dobra opcja to wskazuję konkretną zawartość strony, oznaczam, zostawiam i jest to rozmazane. Klikam zatwierdź, proszę bardzo, strona internetowa gotowa. Ja sobie rozmazałem to, co chciałem rozmazać. Teraz wejdźmy na LinkedIna. Proszę bardzo, tutaj można sobie rozmazać konkretne rzeczy. No i to jest właśnie jeszcze problem, uwaga, że jak coś jest klikane, to będzie mi bardzo ciężko to w ten sposób rozmazać, więc ja zrobię to w ten, o tak. Blur area tutaj, blur area tutaj i blur area tutaj. I w tym momencie mam rozmazane dokładnie te miejsca, które wskazałem, które chciałem rozmazać, bo klikanie będzie mi uruchamiało, trzeba będzie bardzo dokładnie tam kursorem najechać, żeby to kliknąć. Idźmy na system CRM, jak jest tutaj.
Co tutaj będziemy chcieli usunąć? Firmę i nazwę, czyli imię, nazwisko. Proszę bardzo, blur area, imię, nazwisko zrobione, firma zrobiona, potwierdzone. Transakcje. Chciałbym klientowi pokazać wyłącznie, jak wygląda proces, ale nie pokazywać mu nazw firm. Mogę to zrobić dwojako. Albo uruchomić sobie Blur Selected Text, ale tu mi będzie bardzo ciężko niestety to wskazać, bo to są wszystko miejsca klikalne. Ja zrobię sobie Blur Area i zrobię to w ten sposób i to będzie najłatwiej. Zatwierdzam i mam gotowe. Jeżeli chodzi o analitykę sprzedaży, również proszę bardzo, Blur Area, tak, wyłączę te imiona, nazwiska, rozmażę, tutaj też aktywność przypisana, również mogę, proszę bardzo, apply, mam to gotowe. I zobaczcie, teraz będę chciał uruchomić spotkanie online, żeby udostępnić mój ekran, wytłumaczyć klientowi, czy pokazać pewne rzeczy. Mam stronę internetową, ona była akurat dla testów, no bo to nie było sensu tego rozmazywać, ale mam LinkedIna, którego na przykład chciałem pewne rzeczy tutaj rozmazać, żeby tego nie było widać. Mam system CRM, w którym nie widać imion, nazwisk oraz firm. No te numery telefonów to też powiedzmy, że można by było zakryć. Proszę bardzo, Blur Area, nie ma problemu. Zakrywam, potwierdzam. Pięknie. Jeżeli chodzi o transakcje, również proszę bardzo, są zakryte. No i analityka sprzedaży nie ma imion i nazwisk w tej analityce. Bardzo ważne jest to, że jak się przepinam, to uwaga, niestety to jest plus albo minus, to zależy, jak to użyjemy. Te blur area dalej się utrzymują w tym samym miejscu na tej stronie. Warto o tym pamiętać. Moi drodzy, teraz podsumowując, uruchamiasz spotkanie online, udostępniasz konkretne zakładki, możesz też na każdej z nich ukryć w razie czego ten tytuł, tak jak na WiseGroup. Pokazujesz rozmazane dane, tak żeby nic nie umknęło, żeby nie pokazać tego, czego po prostu pokazać nie chcesz bądź nie możesz. Jeżeli chodzi o aplikację, z mojej strony to wszystko. Zapraszam na krótkie podsumowanie. Podsumowując, aplikacja BlurWeb to jest bardzo proste, aczkolwiek, jeszcze raz.
Podsumowując, aplikacja BlurWeb to jest bardzo proste, aczkolwiek rozwiązujące naprawdę jeden z bardzo ważnych problemów przy pokazywaniu konkretnej zawartości, czy to strony, czy to aplikacji, czy to systemu CRM, czy to konkretnego programu, którym są dane, których część chcemy pokazać, a części nie możemy.
Pokaż mi swoje towary.
Możesz wyszarzyć konkretny element, możesz wyszarzyć konkretną zawartość, możesz ukryć tytuł swojej zakładki, żeby nikt nie widział, jakie masz inne otwarte. Jeżeli chodzi o zalety, zaleta jest taka, że jest to jednorazowa płatność, płacisz, masz, jest twoja aplikacja. Numer dwa jest to, że jest to szybkie działanie dopasowane do każdej przeglądarki. Włączam, pach, blur area, wyszarzam sobie konkretne elementy, zatwierdzam, mogę iść na prezentację, czy to wyświetlać na rzutniku na ścianie, czy to na prezentacji online, udostępniam konkretną zawartość. Wady. Wada numer 1, działa tylko i wyłącznie w przeglądarce internetowej. Trochę mi się to nie podoba, bo ja często udostępniam ekran, przesuwam się między przeglądarkami. Chciałbym na przykład sobie rozmazać pulpit, ale niestety w tej aplikacji tego zrobić nie mogę. Jeżeli chodzi o wylogowywanie się, z mojej strony jeszcze tu był problem tego rodzaju, że właśnie ten klucz aktywacyjny trzeba mieć, jak ci się aplikacja wyloguje, trzeba się znowu kluczem aktywacyjnym logować, to też w mojej ocenie jest wada. No jeżeli ją kupiłem, podałem klucz aktywacyjny, jest moja, nie czuję tego, żebym musiał za każdym razem to podawać. Jeżeli chodzi o aplikację BlurWeb, ja jej używam. Od teraz uważam, że jest to naprawdę sensowne narzędzie do tego, żeby rozwiązać Ci problem pokazywania danych na Twoich prezentacjach online czy to offline. Bardzo dziękuję. Z mojej strony to wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!